Dzień dobry, dobry wieczór. Witam Państwa w drugim kinie otwartym online. Specjalne wydanie. Specjalne wydanie również z powodu miesiąca maja, w jakim jeszcze jesteśmy. Cały czas obchodzimy Dzień Matki. Uważam, że to dzień, który powinno się obchodzić codziennie i mówię to jako matka dwójki już prawie dorosłych dzieci. Jeżeli na trzeźwo pomyślimy o tym zadaniu, jakim jest macierzyństwo, to ono właściwie wygląda na zadanie niewykonalne, na mission impossible. Więc drogie mamy, bądźcie dla siebie wyrozumiałe i bardzo Was proszę, nie odkładajcie swojego życia na później, na ostatnie miejsce, na ostatnią chwilę. Za chwilę obejrzą Państwo film Matka, film estoński i to nie byle jaki, bo estoński kandydat do Oscara, więc oglądacie Państwo prawdopodobnie najlepszy estoński film z 2017 roku, w dodatku wyreżyserowany przez kobietę, Kadri Kausaar. Bardzo ważna postać dla kina estońskiego, bo jej pierwszy film, o 10 lat wcześniejszy Magnus, był pierwszym niezależnym filmem w historii kinematografii estońskiej, tak całkowicie niezależnym, czyli wyprodukowanym poza oficjalnym państwowym studiem za prywatne pieniądze. I od razu, to był jej debiut tej reżyserki i od razu zyskał uznanie na świecie. Trafił na festiwal w Wenecji, czyli jeden z trzech najważniejszych, największych, do sekcji Nowe filmy, nowi reżyserzy. Więc oczywiście został natychmiast przedstawiony w takim świetle warto to zobaczyć międzynarodowej publiczności. Opowiadał historię nie matki, ale ojca i relacji między ojcem a synem. Synem, który od dziecka boryka się z ciężką chorobą i im jest starszy, tym mniejsze ma motywację do życia. I ojciec w pewnym momencie postanawia przejąć sprawy w swoje ręce. I zobaczcie Państwo, jak mu to wychodzi.
Kuule, ma mõtlesin, et läheks litsimajja.
Ma mõtlesin, et lõikaks kõri läbi.
Ära jama, koristada tuleb alles järgmine nädal.
Matka, o 10 lat późniejszy film, to pewnie będzie Państwa debiut z kinem estońskim. Nic dziwnego, niewiele wiemy o kinie Estonii, tak jak niewiele też wiemy o samych Estończykach. Wymieniamy ich jednym tchem obok Litwinów i Łotyszy, ale Estończycy to naród ugrofiński, czyli najbliżej im jest do Finów, a ich język brzmi właściwie trochę jak język skandynawski. To też widać w takim ich sposobie bycia, w temperaturze relacji. Jestem przekonana, że wychwycą to Państwo już w pierwszych scenach Matki. Estończycy to również naród nieliczny, jest ich niecałe 1,5 miliona. Wśród Estończyków mieszkających na prowincji podobno istnieje takie powiedzenie, że jeżeli widzisz ze swojego okna dom sąsiada, to znaczy, że mieszkasz za blisko.
Estończycy są również narodem mało religijnym, tylko 14% przyznaje, że religia ma znaczący udział w ich życiu. Natomiast są bardzo zabobonni i wierzą w siły nadprzyrodzone. Dlatego też na przykład zdobią drzwi w specjalny, specyficzny sposób, żeby uchronić dom przed złymi duchami. Często też powołują się na cytat z Ernesta Hemingwaya z jednej z jego powieści, który mówi, że w każdym porcie na świecie znajdziesz co najmniej dwóch Estończyków. Jest to również nawiązanie do takich trzech potężnych fal emigracji, które przeszły przez Estonię. Ostatnia zaczęła się w latach 90. i mówi się, że trwa nadal. W 91 roku, kiedy Estonia odzyskała niepodległość, zaczął się też kompletnie nowy rozdział dla tego kraju. Estończycy postawili na IT, na programowanie, na komputery i rzeczywiście dzisiaj Tallinn jest bardzo nowoczesnym, współczesnym miastem. I co ciekawe, w pewnym momencie też kino zyskało taką ważną rolę dla Estonii i zostało uznane za najlepszy sposób promocji kraju za granicą i dzięki temu znalazły się na nie oczywiście pieniądze. Zobaczmy, jak wygląda Tallinn dzisiaj. Pozostając jeszcze w tej kwarantannie ogólnoświatowej, więc przyjrzymy się troszeczkę bardziej pustym ulicom Tallina, ale zobaczycie Państwo, jak piękne i nowoczesne jest to miasto.
Face old, your father's calling you from the porch. Name, soul, make the call.
A co z kinem? Kino ruszyło w Estonii dosyć wcześnie, mniej więcej tak jak w pozostałej części Europy, czyli w 1908 roku. Pierwszy taki krótki dokumentalny zapis wizyty króla Szwecji w Tallinie, po czym stopniowo zaczynają się rozwijać kina, ludzie zaczynają zbierać się na pierwszych seansach. Potem, kiedy Estonia zostaje wcielona do Związku Radzieckiego, kino estońskie dzieli los innych wcielonych państw, czyli staje się narzędziem stalinowskiej propagandy i trudno tutaj mówić o kinie jako takim. Ale kiedy w 1953 roku umiera Stalin i nastaje odwilż, kino również odżywa. I co ciekawe, w tym właśnie okresie powstaje taki film Furst Gabriel i ostatnie dni w zakonie Pirita, na który idzie 45 milionów ludzi w Związku Radzieckim. Jak na tak mały naród, taki sukces kinowy to naprawdę gratka. Z tego okresu pochodzi też Wiosna Arvo Krusemanta, który do dziś uważa się za największe dzieło. Proszę, przyjrzyjmy się tej specyficznej estońskiej kinowej opowieści.
Imelik, lase ruttu üks polka, ma lähen talipruudiga tantsima.
Tohi! Jäta järgi, lase lahti, kuulsid, Toots? Ei tohi niimoodi, lase lahti, silmapilk läks lahti. Silmapilk, silmapilk. Toots, lase lahti!
Później, kiedy kończy się epoka żelaznej kurtyny, kino estońskie odzyskuje niepodległość, ale wpada w tarapaty finansowe, czyli znów dzieli los kina innych kin europejskich. Ale tak jak wspomniałam, po roku 2000 to się zmienia. Jeszcze w 1997 roku powstaje Estońska Fundacja Kina, która wspiera rodzime kino i zaczyna traktować je jako wizytówkę kraju na zewnątrz. Dzięki działaniu tej fundacji powstają nie tylko autorskie filmy, takie jak Magnus czy Matka, którą za chwilę zobaczymy, ale również wielkie przeboje kinowe, które w samej Estonii zdecydowanie konkurują z tymi największymi hitami kinowymi na świecie, jak chociażby Władca Pierścieni. I takim właśnie przebojem kina, wielką epopeją są Nazwiska w marmurze. To teraz zostało nam tylko omówienie tematu Matka w kinie. <laughs> Jak Państwo się domyślacie, to jest temat ocean, więc podejdę do tego skrótowo. Nie odkryję żadnej Ameryki, jeżeli powiem, że figura matki w ogóle w kulturze jest jedną z najważniejszych, najbardziej hołubionych, stawianych na ołtarzach, nietykalnych. Matka jako symbol świętości, niepokalania, symbol ideału, największej miłości, czy też największej rozpaczy. Matka jako ojczyzna. Tak matkę przedstawia literatura, kino, sztuka. Oczywiście ten obraz kompletnie nie ma nic wspólnego z tym, jaki jest los matek na co dzień. Te same właściwie matki borykają się z codziennością, ledwo wiążą koniec z końcem, stoją w kolejkach, w których nikt nie chce ich przepuścić, albo wyszydzane są, jeżeli nie mogą sobie dać rady z życiem, komentarzami w stylu: po co było rodzić tyle dzieci. Więc matka od początku niesie w sobie tą dwoistość i jest kompletnie pozbawiona takiego zrozumienia dla jej ludzkich cech.
I wydaje mi się, że to właśnie kinu zawdzięczamy takie rozbrojenie tego mitu matki. Nie wiem, czy Państwo pamiętacie, w kinie otwartym oglądaliśmy na przykład taki dokument Komunia, dokument Anny Zameckiej, w którym rodzinę spajała dorastająca siostra, której bardzo zależało na tym, żeby jej brat, autystyczny brat, przystąpił do Komunii Świętej. Zresztą cała rzecz działa się w okolicach Legionowa. Natomiast matka, wielka nieobecna w tym filmie, która co prawda pojawia się na chwilę, była osobą, która porzuciła swoją rodzinę dla innej drogi życiowej. I pamiętam dokładnie, jak reżyserka Anna Zamecka starała się, zrobiła wszystko, żeby w tym filmie nie było żadnego oceniającego zdania, bo reżyserka, mimo że sama nie jest matką, miała zrozumienie dlatego, że kogoś rola macierzyństwa, rola matki może przerosnąć. Myślę, że to bardzo eleganckie, bardzo humanitarne podejście do właśnie tej najtrudniejszej roli matki. Popatrzmy, przypomnijmy sobie Komunię Anny Zameckiej.
Halo, jest mama?
Święta Mario, Matko Boże, módl się za.
Przestań się wygłupiać.
Kto to jest Pan Bóg?
Po kolei możesz?
Nie, tak serio, to zostaniesz dłużej.
O tym, że ciąża nie musi być stanem błogosławionym, jak to zwykło się nazywać, chyba najdobitniej w kinie opowiedział Roman Polański w swoim filmie Dziecko Rosemary ze znakomitą Mią Farrow, która gra tam ciężarną kobietę, właściwie spełnioną w dobrym, kochającym się związku, która jednak przeżywa całą serię niepokojów, takiej dwoistości, pewnego poczucia obcości, które wiąże się z tym, że nosi w sobie nowe życie. W filmie Polańskiego ten stan oczekiwania na rozwiązanie porównany jest, podlega bardzo mocnej metaforze i nasza bohaterka w pewnym momencie wydaje się osobą opętaną.
This is no dream. This is really happening.
Uf. Mówi się też często, że matka odda życie za swoje dzieci, zrobi wszystko, żeby ochronić potomstwo. Porównywana jest często w ikonografii do lwicy. Ale co byśmy powiedzieli, gdyby dosłownie tak się wydarzyło?
Uwielbiam ten przykład kinowy, którym jest film Serial Mom, czyli seryjna matka, na polski przetłumaczony jako W czym mamy problem, gdzie oglądamy znakomitą Kathleen Turner, która jest, wydaje się być idealną matką z amerykańskiego snu, <laughs> ale w pewnym momencie poznajemy ją z innej, tej trochę gorszej strony, bardziej niebezpiecznej, bo rzeczywiście to jest matka, która literalnie zniszczy każdego, kto wejdzie w drogę jej dzieciom. Czy to będzie chłopak, który złamie serce jej córce, czy nauczyciel, który źle oceni jej syna. I to jest naprawdę matka, której należy się obawiać.
Tomorrow, I love you. Tomorrow, you're only a day away.
Ale jedną z moich ulubionych matek jest postać grana przez wspaniałą Frances McDormand w oscarowym filmie Trzy billboardy za Ebbing. Frances wciela się tam w matkę, która jest surowa, oschła i niesympatyczna, bo przeżywa żałobę i nie może otrząsnąć się z tragedii. Straciła swoją córkę i to straciła ją w tragiczny sposób i wiemy też z kontekstu filmu, że nie miała z tą córką dobrej relacji. A teraz, kiedy jej nie ma i kiedy jej śmierć nie została pomszczona, czy sprawca nie został ukarany, ta sama matka zrobi wszystko i nie cofnie się przed niczym i posunie się do najbardziej bezwzględnych sposobów, żeby pomścić swoją córkę. Uwielbiam Frances McDormand, bo jest w tym filmie bardzo ludzka i bardzo złamana i jej smutek jest tak widoczny, jej cierpienie, a jednocześnie widać w niej tą niesamowitą siłę, która według mnie pozwala nam, matkom, przeżyć. I szczególnie tą Frances McDormand polecam Wam, drogie matki. Przyjrzyjmy się.
So, Mildred Hayes, why did you put up these billboards?
My daughter Angela was murdered 7 months ago. It seems to me the police department is too busy torturing black folks to solve actual crime.
The hell is this?
I'm sorry about Angela, but the town is dead set against these billboards.
You know who threw that can?
What can?
How about you, sweetheart?
No, I didn't really.
Go, girl.
A teraz już czas na estońską matkę, która według mnie opowiada historię, która w żadnym z tych filmów nie została nawet dotknięta, ale nie chcę tutaj nic Państwu zdradzić. Wiem na pewno, że już w pierwszych scenach będziecie widzieli, że matka, z którą się spotykacie, nie jest tym, kim wydaje się być. To też uwielbiam w kinie. Miałam ostatnio taką dyskusję z moją przyjaciółką Kasią, która mówiła mi o tym, o takim zwykłym życiu, którego się boi, którego by nie chciała. A ja zapytałam ją: Kasiu, a czy wiesz, co ci wszyscy zwykli ludzie robią, kiedy nikt nie patrzy? Kim są naprawdę, kiedy zdejmują uniform, kiedy zamykają się drzwi ich domu, kiedy wyłączają telefon. I o tym też dla mnie jest ta film. Czyli o tym, że nikt właściwie z nas nie może powiedzieć, kim jest osoba, która wydaje się nam tak łatwa do rozszyfrowania, taka typowa. Zapraszam Państwa na kino otwarte z nowego miejsca. Jestem na Suwalszczyźnie. Jestem tutaj razem z moim narzeczonym, który jest reporterem. A ponieważ koronawirus kompletnie zniszczył nasze medialne plany zawodowe, więc postanowiliśmy otworzyć na to lato kawiarnię tutaj właśnie na Suwalszczyźnie w Sejnach, więc bardzo Państwa zapraszam. Mam nadzieję, że tutaj też będziemy mogli jakieś filmowe projekty realizować, może nawet z Powiatową Instytucją Kultury. I oczywiście pozdrawiam Ewę i Kasię, dzięki którym znów spotykamy się w tym kinie otwartym online, jeszcze bardziej otwartym, tak jak wspominałam. Zostawiam Państwa z matką i życzę dobrej zabawy.